Cześć, dzień dobry, dzień dobry po południu. Wageningen, Wageningen, Holandia. No i wypowiedź oczywiście Donalda Tuska. No, oczywiście zgoniono wszystko na tłumacza, że on źle przetłumaczył, mianowicie o 1 września 1939 roku Tusk niby się, znaczy niby to wyszło, że tłumacz źle powiedział, więc tłumacz przetłumaczył to, że 1 września 1939 roku Polacy napadli na polską pocztę w Gdańsku. Historia mówi troszeczkę co innego, ale wiemy o tym, że koalicja 13 grudnia ma to do siebie, że się przejęzycza, więc ja bym tutaj, że tak powiem, no, patrzył na ręce Donaldowi Tuskowi, czy rzeczywiście było to przejęzyczenie? Może nie. Miejmy nadzieję, że nie było to przejęzyczenie, albowiem no, polski premier w taki sposób no, nie powinien się przejęzyczać, nie powinien. Pani Nowacka się przejęzyczyła potwornie, potwornie. Więc trzeba brać tutaj poprawkę, że może było to jednak przejęzyczenie, a może nie było, może to wina tłumacza. Oczywiście koalicja zgoni wszystko na tłumacza i tak dalej. To już pominę to, że tak naprawdę koalicja 13 grudnia z tych wszystkich punktów, jakie oni chcieli zrobić, no to może spełnili dwa, znaczy dwa na pewno, czyli że będą dojeżdżać PiS, dojeżdżają PiS konsekwentnie cały czas. No i kłamstwo studenckie, tak? Kłamstwo studenckie, o którym doskonale wiemy. No to są osiągnięcia koalicji 13 grudnia. No jeszcze można do tego dodać właśnie przejęzyczenia lub pomyłki tłumaczów. Tłumaczy, przepraszam. No cóż, trzy kropeczki tutaj można postawić i czekać na więcej.